Cześć i czołem, kluski z rosołem! Z tej strony po raz kolejny Willow i Kata. I przychodzimy dzisiaj do Was z recenzją nowej maści w sumie, tak naprawdę. Później będzie jeszcze w drugiej części coś o American Saddlebred, ale teraz przychodzimy do Was z Mustangiem. Idziemy kupić sobie Mustanga nowej maści. Jakby wiemy jeszcze, że jest Arden i Selle France, natomiast no jakby ja kocham Mustangi, więc jakby no nie kupię Selle France.
Ojejciu, jak on świetnie wygląda w tej dłuższej grzywce, ojejciu.
No
Biorę.
jakby dla mnie Irokez, czy w sensie warkoczyki też są słodkie, ale jakby reszta grzyw zatraca w ogóle, traci jakby to coś, bo nie widać tego jakby przejścia z ciemniejszego do tej jaśniejszej, z ciemniejszej do jaśniejszej grzywy. Dobra. Ogier, klacz, ogier, klacz, ogier, klacz, nie mam pojęcia.
Ale się zastanawiam, czy dać mu normalne imię, czy takie dziwniejsze.
W ogóle ja powiem, że 3/4 moich koni to są ogiery w stajni i jakoś, nie wiem, nigdy nie daję klaczy praktycznie. I ten koń tak samo mi bardziej przychodzi na myśl ogier niż klacz. Harkoal, Jezus Maria. Niby ładne imię, ale z drugiej strony takie dziwne. <gasps> O tak, to jest to! Mam pomysł!
To żarówka ci zaświeciła?
Tak, ale jakby jestem zdegustowana. Bo jakby nie ma tego drugiego członu w tym zestawieniu, w jakim ja chciałam to zrobić.
Co nie?
Bo chciałam zrobić chocolate chunky, ale nie ma tego!
Zawsze możesz zrobić Chunky Boy.
Ej, w sumie?
Ja chciałam zrobić Wild West, ale Westa nie ma w tej drugiej tej. No to sorry, zostanie sam Wild.
Szkoda, że nie ma cowboy.
Co nie?
No.
O, ja już gotowa.
Czekaj, ja jeszcze nie. Ja jednak wybieram imię pomocy. Zaraz, czy ja tu widziałam Juniper? O, <gasps> Juniper!
Okej.
To ogólnie odwiedzałaś już swoją stajnię i widziałaś ten?
Widziałam, że mają być, widziałam, że jakieś zadania mam mieć.
No, zadania i niektóre konie mogą nam zrobić animację jakąś przy podchodzeniu do boksu.
Mogą, ale nie muszą.
No mogą, ale nie muszą, niestety.
Jezus Maria i te oczka, o mój Boże. Słodyczy ma. Ojoju. Dobra, ej, zakochałam się. W każdym razie, tak, dosiądź teraz. No któż by się spodziewał, no po prostu szok. Ale ja w sumie też...
Cześć.
Cześć, ja też w sumie go muszę ubrać.
To ubieraj go, a nie.
Ale ja w ogóle nie mam sprzętu jeszcze na niego, to jest najlepsze. Muszę...
Nawet grzywę zgapiłaś ode mnie.
Tak, zgapiłam od ciebie, wiesz. Nie, żeby koń nam się podobał w tym samym wydaniu, ale to dobra.
Ja
A ty masz ogiera, klacz czy co?
też ogiera.
Jezus Maria, obie mamy ogiery. To jest tragedia. Dobra, czekaj, dosiądź. Idę sobie na sklep globalny. Zobaczmy, co jest fajnego tutaj w ogóle.
O nie, znikłaś.
No, no, bo poszłam na globalniaka.
Ojoj.
O Jezus, jakieś ogłowie westernowe. O, pokażcie mi, co tu jest ciekawego.
No, naprawili już to.
Co naprawili?
Nie, że było takie coś, że jak nie miałaś 7. poziomu, wciskałaś, ruszałaś koniem, wciskałaś Q i przy zatrzymywaniu się to ta ikonka sztuczki była aktywna.
Aha. No to
Jezu, jak ja uwielbiam ten kłusik. Ojejciu.
No właśnie, ja zaraz chcę iść zaprezentować jeszcze tak dla przypomnienia chody, jakby komuś się zapomniało.
Przy okazji za kwadrans mamy CS-y.
Nie wiem, czy pójdę na CS-y. <gasps> To jest to. Wiesz co, chyba też zrobię wydanie trochę niebieskie.
No u mnie niebieski to jest standard.
Ja wiem. Jakby to już było na Rewimody. Widziałyśmy to.
A widzowie dalej nie policzyli, ile niebieskich koni mam. W sensie sprzętu.
Chyba im się nie chciało.
Za dużo tego było.
Nie dziwię się.
Łatwiej byłoby chyba policzyć, ile niebieskich koni nie ma. Na przykład pomarańczowy Belgijek.
Na przykład.
Kuźwa, i weź tu teraz wybierz siodło. Takie, które nie będzie przesadzone. Ale też z niebieskimi dodatkami.
A nie lepiej kupić sobie od razu jakiś zestawik?
Ja nie uznaję zestawów, spadaj, ja nie uznaję zestawów, ja sobie sama wybieram.
Bo westernowych jest całkiem sporo. Tak, a potem twoje konie wyglądają, jakby sprzęt wyciągnięty z bagna.
Spierdalaj. Dobra, to siodło jest ok, moim zdaniem, ok.
Też cię kocham.
Teraz sobie kupię jakiś czaprak, oh yeah. Niebieski oczywiście, żeby inaczej. Tylko pytanie, czy będzie jakiś ładny. Bo tutaj w SSO to może...
Wystarczy, że jest niebieski, tak? Czego ty wymagasz?
Co?
Wystarczy, żeby był niebieski i westernowy. Wiesz, czego mi w sumie brakuje w sklepie globalnym?
Mm.
Opcji, gdzie możesz zaznaczyć sprzęt albo do westernu, albo do klasyka.
Ej no, rel. W sumie masz rację. Czy to wygląda w miarę git z tym? No nie jest najgorzej. Ale jakby ten...
Ale mogło być lepiej.
No, mogło być lepiej. Nie wiem, czy nie dam pod tego czapraku brązowego jednak, bo chyba coś tak trochę nie... <gasps> Oh yeah! Oh yeah! Albo może nie oh yeah. <laughs> Tak się pięknie zapowiadało. A to? No to w sumie już lepiej wygląda. <gasps> O tak! To to. Nie ma dyskusji. Oczywiście później chłop mnie zabije z ilością, jaką wydałam starcoinsów na konia i na ubieranie go. Ale to już...
Oj tam. W sobotę stówkę odzyskasz.
Okej?
No co sobotę przecież dostajesz 100 starcoinsów, tak?
A no w sumie racja, a wydałam chyba 150, więc nie ma tragedii. Zastanawiam się tylko nad owijkami, czemu jakieś zarzucić, czy nie.
No ja zarzuciłam.
Kuźwa, najgorsze jest to, że ja nie widzę tych owijek na nim. Za bardzo. Ale ja bym zarzuciła te. Też są ładne. <clears throat> Dobra. Okej. To już się zaprezentuję. Tadam!
Ale czekaj, bo akurat wyścig jadę.
<gasps> Jak mogłaś mnie zostawić?
No ty mnie pierwsza zostawiłaś i znikłaś w sklepie globalnym, tak?
No to poszłam go ubrać, no. A, super, jeszcze miałam niebezpieczny upadek. No pewnie, pewnie.
Jakim cudem?
Chciałam wejść przez bramę. Takim cudem. Dobra, ale idę zaprezentować w takim razie po raz kolejny, jak tam wyglądał stęp.
E,
Jezus, mi się tak strasznie stęp tych koni podoba. One tak luźno wyglądają w tym stępie. Dobra. Kłusik. Kłusik też jest śliczny. Moim zdaniem SSO naprawdę wyszły Mustangi. A teraz chyba zaczęli spoczywać na laurach.
no,
I dlatego tak beznadziejnie im nie wychodzą. Nie wychodzą. No w sumie beznadziejnie im wychodzą niektóre konie. Galopik też jest słodki, taki wolniutki, szybszy, no dobra, cwał to już mi się podoba strasznie, jak ta grzywa leci, jak im ta grzywa lata, to jest takie boskie. Lecimy dalej. I lecimy najdalej. Oh, ubóstwiam te konie.
jestem szybka.
Ubóstwiam te konie. Ubóstwiam te konie i jeszcze raz to powtórzę. Dzień dobry. Jak ci się podoba mój outfit?
No ja ci powiem, że mogło być lepiej.
Wyjdź! Wyjdź i się nie pokazuj więcej!
Zwłaszcza, że mówiła, że niby nie lubisz zestawów, a tak patrzę na twojego konia, to od zestawu masz ogłowie, czaprak i owijki.
No.
I tylko siodło ci gdzieś spierdzieliło nie w tą stronę.
Siodło dobierałam bardziej do koloru ogłowia, wiesz?
Potem ci powiem, że to siodło trochę skopać, bo masz tylko plus 2 do szybkości zamiast plus 3.
Jezus, ja w ogóle nie patrzyłam na staty, jakie wyszły.
No widzisz. A potem narzekasz, że nie wygrywasz na CS-ach.
Ej, ostatnio wygrałam, przestań.
Przypadek.
Nie sądzę.
Ale ja sądzę.
Padaj. Dobra.
Inni mieli po prostu lagi.
Oj tam, oj tam, nieprawda. Okej, no to chodź tu, stań tu ładnie. Dziecko me.
Czekaj, daj mi wejść w sklep. Idę, lecę, pędzę.
No, tak więc... Stara, ale ja stałam obok tego miejsca, gdzieś ty polazła?
No właśnie tak cię nie widzę, co nie? Znikłaś mi. Serialnie, nie widzę cię.
W lewo, jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto, z powrotem do strawy Dzikiego Zachodu.
Dobra. A, dobra, tam. O, jesteś. Auć.
Wow! Brawo!
Dotarłam.
Brawo, gratuluję. Dobra, no to w takim razie teraz widzicie mustaneczki, nasze, mustangi nasze kochane. Piękny outfit i co? I lecimy w takim razie na kolejną część filmiku.
Witam ponownie.
Tak, witasz ponownie, super. I lecimy na...
Co tu się stało się?
Co?
Co tu się stało się?
Nie wiem. I lecimy teraz na recenzję spoileru a propos American Saddlebred. Mam nadzieję, że podzielacie trochę nasze zdanie późniejsze. Dobra. Tak więc, dobra. Tak więc, kochani, teraz jeszcze przechodzimy do Was z częścią z Dagmarą a propos spoileru American Saddlebred. Od razu mówię, że jeśli chodzi o maści, to będą to maści Saddlebred, ale modelem są Selle France, więc żeby Was to nie zmyliło. I teraz mamy karuska z białymi odmiankami, wysokie skarpety i gwiazdka na czole.
Od razu mówię, że ja go chcę. Nawet nie waż się go kupować, ja go biorę.
No ale przecież każdy może kupić maść, jaką chce. Ten drugi, ten taki ala, nie wiem jak to nazwać, Sabino, Srokacz, Pieron wie. W każdym razie ciemny
Czarny uwalony farbą. W sensie brązowy.
ale ciemny kasztan. On jest ładny, on jest śliczny, on jest fajny i on mi się też podoba. Izabelek jest taki, jakby, wydaje mi się, że znowu zepsuli to podpalanie na pysku trochę, to ciemne, w sensie, bo no, jakoś mi się trochę to nie podoba. Bo tego...
I szczerze, ja bym chyba z przodu dała wyższe skarpetki.
Może. Siwa jabłkowita jest fajna, ale może to dlatego, że ja ubóstwiam siwą jabłkowitą, więc ja po prostu kocham tą maść, więc dla mnie większość koni jest fajna w tym wydaniu.
No mnie akurat ta kolorystyka się nie podoba, taka mech.
No cóż. Następny jest skarogniady z jabłuszkami, tak bym go nazwała trochę. Z tą taką dużą odmianką na pysiu. No też jest słodki.
Z jednej strony brałabym, bo przypomina mojego konia w realu, a z drugiej strony mech.
Nie do końca. Natomiast ten srokacz, ja nie wiem, srokacze kradną moje serce w SSO. Jakby tak fajnie jest zrobiony, jeszcze ta grzywa ten, która ma dwa kolory, no to słodziak. A ten następny, ale ten ostatni, czekaj, ten następny kolor to jest, co to jest?
Ten ostatni mi się najbardziej podoba chyba.
To jest jeleń, to jest bułana, bułana rozjaśniona, ja bym to dała jakoś jakby no nie dałabym jako srebrnej.
Takie cholera wie co to jest.
No dokładnie.
Ale ładne.
Bardzo ładny. Tutaj też jest
Ja chcę tego placeholdera w tle. Ja go chcę. Kup mi go.
placeholdera chcesz. No on jest śmieszny. I pewnie to jest ten chód, który normalnie mają American Saddlebred, w sensie ten no specjalny. Co do cofania, Nie wiem, co się dzieje z pyskiem tego konia, ale dobra, przyjmijmy, że oni to naprawią.
Creation gdzieś tam pisała, że tutaj wszystko fajnie, pięknie działa, nie licząc właśnie animacji pyska. Bo coś się skopało.
No, ktoś, widziałam nawet komentarz, widziałam czyjś komentarz pod tytułem, że SSO powinno nagrać tutorial, jak spierdolić konie.
Także tutaj bym na pysk nie patrzyła jeszcze.
<laughs> W każdym...
Coś w tym jest.
No, ale skok to jest tragedia, w sensie inaczej. Technika skoku jest spoko, ale jakby konie tak nie skaczą, że one mają tak sztywną szyję.
Poza tym ja powiem, podobno konie tutaj nie nadskakują 30 metrów w górę, tylko mają skakać idealnie z przeszkodą czy coś.
Aha, no okej. A co myślisz o zatrzymaniu?
Szczerze bym powiedziała, że już to gdzieś widziałam.
Ja bym powiedziała, że to jest coś w deseń tego, znaczy zatrzymanie, no powiedzmy, niczym się za dużo nie wyróżnia. Ja bym powiedziała, że to jest takie połączenie trochę z fryzów, tylko lepsze zatrzymanie. W ogóle Salt in Fear Grove, to gdzie to będzie?
Jodłowy Gaj.
Aha, dobra.
Naprawdę nie kojarzę grafiki Jodłowego Gaju w stajni?
Znaczy, coś mi świtało, ale zapomniałam. I teraz mamy jakże...
O, widzisz, ja chcę tego placeholdera, kup mi go.
Ja nie wiem, co tu się odjebało, ten placeholder.
Ale zobacz te oczy! O, i ta animacja, ja chcę tą animację kładzenia się, Jezu Chryste. Najlepiej na kucyku.
Ja chcę... Niech oni zrobią takie źrebaki albo kucyka, albo dla beki niech dodadzą takie ten... Ty, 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 ty!
Na Prima Aprilis, to by było idealne na Prima Aprilis.
Czy ty wiesz, co ja tutaj widzę na tym nagraniu?
Dużo fajnych, ciekawych grzyw i ogony.
Tak! Tak! Widzę ten ogon! Chyba mają w planach zrobić ten długi ogon! Błagam, SSO, nie spierdolcie tego!
Patrząc na to, że już po części spierdolili animację,
Zostaw jeszcze trochę nadziei. Zostaw jeszcze trochę nadziei. Jeszcze trochę.
no to nadzieję ci zrobię, że może nie spierdzielą specjalnej animacji, która nie wiem w sumie co to będzie. Ale jeśli to będzie kolejne kładzenie się, to chyba trzeba zrobić listę, które konie się kładą w Star Stablu.
No nie wiem. Ej, no, trzeba będzie naprawdę zrobić listę, bo to jest chyba długa lista. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest, oprócz tego placeholder. Chyba nic, ale ten placeholder tak ładnie tańczy. <laughs> Dobra, z filmiku to by było na tyle. Jak oceniasz tak na serio ten? No co myślisz o tych wszystkich koniach?
Szczerze patrząc na to, że to są głównie modele Selle France i nie da się tego jeszcze w pełni ocenić, to same maści to bym brała co najmniej 3.
Ja też.
Zobaczymy, ile w rzeczywistości kupimy. <laughs>
No.
Przede wszystkim też jestem ciekawa, jak oni wprowadzą ten specjalny ogon do tych saddlebredów.
No będą musieli się postarać, pewnie wykorzystają trochę coś z Marwari albo z Arabów, bo, ale widziałam...
No patrząc na to, jak wygląda tutaj ogon Arabów, to jestem zawiedziona. Mogło być zdecydowanie lepiej.
Nic już, tego już nie zmienisz.
Ale zawsze można zmienić grę. Znaczy co?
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 Wiesz ty co?
Też się kocham.
Dobra. No jakby maści ja tak samo jestem na tak. Jeśli chodzi o jakby animację, ja mam nadzieję, że popracują nad tym i to bardzo, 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 bardzo mocno.
Jeśli to spierdzielą, to jestem pewna, że powstanie filmik na temat memów z tymi końmi. Jak nic.
No, jakby tak. Ja mam nadzieję, że galop nie będzie zaczerpnięty od Selle France, bo ja się załamię. Ja nie umiem jeździć tymi końmi w SSO, naprawdę. I jak widzę tą dupę, to mnie aż po prostu skręca. W każdym razie, mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał, bo część, właściwie większość osób nie subskrybuje tego kanału, a wraca Was tutaj bardzo, bardzo dużo, więc proszę Was, jakby to jest dla mnie też większa motywacja dla Dagmary i dla Weroniki do nagrywania ze mną, więc jak chcecie słyszeć więcej naszych odpałów, to proszę zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia w następnym filmiku. Teraz już się na pewno postaram, żeby to była druga część końskiej rewii mody.
Ponownie.
Ponownie właśnie, bo ostatnio nagrywałyśmy z dziewczynami i straciłyśmy nagranie, tak więc dziękuję mój programie do nagrywania. Okej.
A było zaktualizować, a potem nagrywać.
No cóż. Dobrze, w takim razie to pa pa i do zobaczenia w następnym filmiku.
Bajo!